Witam Was, panie i panowie, z tej strony soltys, GamesMasters, Psychatog. Draftujemy M15. Jak widzicie, draft zaczął się właśnie. I myślę, że tutaj jest wybór oczywisty. Cone of Flame, potężna karta. Nie sądzę, aby nawet wśród erek było wiele, wiele lepszych kart. Więc wydaje mi się, że tutaj wybór jest oczywisty. Prominent Kapitan jest niezły, ale to jednak nie jest ten poziom, moim zdaniem. Pozostałe karty już w ogóle moim zdaniem poza jakąkolwiek deliberacją. Także zdecydowanie bierzemy Cone of Flame. Jakby wrócił Marauder, byłoby cudownie, ale no, szansa, że wróci, jest średnia, żeby nie powiedzieć żadna. Natomiast fajnie, że w zasadzie poza nim nie ma żadnej czerwonej karty takiej dobrej w paczce, więc ten czerwony może się nam uda jakoś odcinać. Bo tam wydaje mi się, że ktoś pewnie weźmie tego kapitana jednak i pójdzie może tutaj, to mi się wydaje, że pewnie z tamtej paczki będzie zabrany kapitan właśnie. Natomiast my idziemy dalej i wydaje mi się, że w tym boosterku znaczy na pewno nie ma nic tutaj jakiegoś świetnego, prawda? Co można by rozważyć? Living Totem jest ok. Skirmisher. Ta RK też nie jest zła na pewno. To jest opcja. Myślę, że chyba zabiorę tą R-kę, dlatego głównie, że po prostu tutaj nie ma nic specjalnego. A potencjalnie ta Jaira jest naprawdę ok. Potencjalnie oczywiście, to jest potencjalnie, bo jednak to nie jest karta, którą jakoś koniecznie trzeba mieć w deku, czy koniecznie zabrać do deku. Ale w odpowiedniej talii przy jakichś tam małych stworkach może zrobić zamieszania trochę. No ale dostajemy tutaj Devouring Light, który jest naprawdę klasowym removalem. I wydaje mi się, że w tej paczce tutaj trzeba go zabrać, bo to jest jednak znak, że biały idzie. Więc zabierzemy tego Lighta, zobaczymy, jak się to dalej rozwinie. Z kolei w tym boosterze dostajemy Gravediggera, który jest też bardzo dobry. Tak naprawdę alternatywy dla tego Gravediggera nie widzę w tej paczce. Więc wydaje mi się, że bierzemy Gravediggera. Pozostałe karty, no Encrass jest fajny, to jest ok.
Ale myślę, że jednak Gravedigger jest najfajniejszy z tych kart i to nam daje jakby w zasadzie pełne spektrum, w co możemy iść. Z tego boostera najciekawszą kartą moim zdaniem jest Pielgrzym. Oczywiście jeszcze nie mamy żadnej aury, ale potencjalnie to jest karta, która daje najwięcej. Więc wydaje mi się, że tutaj można ją zabrać, podłapać jakąś aurę później ewentualnie i próbować coś z tego zdziałać. I tutaj moim zdaniem zdecydowanie Seeker. Ta karta z Cone of Flame naprawdę może zrobić, spokojnie nawet jest w stanie zrobić 10 damage'u w jednej turze. Czy tam, sorry, 8 damage'u w jednej turze, bo dodaje plus 2. Ale wydaje mi się, że tak jak mówię, to jest chyba najlepsza karta tutaj. Chciałbym tym Cone of Flame bardzo grać. No ten czerwony przyszedł akurat jakby cały naraz, prawda? To jest problem, że on się jakby zgrupował w jednej paczce, ale wydaje mi się, że to nie ma nic jakiegoś takiego super niesamowitego, co bym chciał jakoś koniecznie wziąć nad tym. I mamy Oppressive Rays, którego można wyszukiwać z Pielgrzyma. To jest całkiem ciekawa opcja. Jest też ten Giant, który też jest fajną opcją właśnie na wyszukiwanie enchantmentów, ale on nakłada je na siebie, prawda? Więc to jest już trochę gorzej. Ewentualnie można zabrać sobie Sign in Blood i próbować iść bardziej właśnie w czarno-czerwone. Ale wydaje mi się, że przy tym, co mam, to jednak ten Oppressive Rays będzie najciekawszy, aczkolwiek to nie jest jakaś super karta, ale w tym formacie jest naprawdę ok. I tutaj chyba Ephemeral Shield, jedyna karta, która nas jakoś mocno interesuje. Crippling Blight jest też ok, ale nic specjalnego. Możemy go zabrać w sumie tylko po to, żeby ktoś go nie miał. Bo tych shieldów tak średnio lubię, szczerze powiedziawszy. No, zabierzemy sobie Crippling Blight. Zabierzemy sobie Gather Courage chyba. To jest najlepsza karta. Marked by Honor oczywiście będzie wskazany. Kolejna karta, którą możemy wyszukać. No, Goblin jest grywalny, powiedzmy. Denizen. Puzzle. No, generalnie bez jakichś rewelacji, powiedzmy sobie szczerze.
Bez rewelacji. No, jest 8 kart, prawda? Więc to nie jest źle. Ale po tym pierwszym piku jednak liczyłem na coś lepszego w tym czerwonym kolorze. Na razie czerwony trochę zawodzi. Biały jest nawet chyba lepszy. Znaczy Cone of Flame oczywiście przeważa chyba na korzyść tej czerwieni, ale generalnie ten biały, znaczy ten czerwony nie jest jakiś super. Dostajemy Ob Nixilisa i Heat Raya i Strike'a. No Ob Nixilis oczywiście jest bardzo mocny. Wydaje mi się, że jednak na tym etapie jeszcze jestem w stanie go zabrać i próbować iść w Black Red. Ewentualnie mogę sobie go odpuścić, zabrać Heat Raya albo Lightning Strike'a. No to jest trudny wybór tak naprawdę, bardzo trudny wybór, bo jednak w tym czarnym nie mamy zbyt wielu kart. I przejście w ten czarny jest takie trochę ryzykowne. Wydaje mi się, że jednak zabiorę Heat Raya, który jest kartą no, bardziej uniwersalną jednak. Nawet można ją nawet splashować, prawda? I tutaj no trzeba zabrać Servanta. Nie ma nic lepszego, niestety. No gdybym wziął tego Ob Nixilisa, miałbym lepszy pick, prawda? Child of Night, ale no, trzeba chyba jednak iść teraz już po prostu konsekwentnie w ten czerwony. No i dostajemy bardzo fajnie, bo Paragona. Paragon się nam bardzo przyda. Drop za 4 i dopakowanie naszych stworków to jest coś, czego szukamy. No i Spectral Ward to jest karta, którą na pewno szukamy. Zdecydowanie, aż teraz żałuję, że tego Gianta wtedy nie wziąłem. I chyba jednak Marauder będzie ważniejszy niż Paragon. Mam bardzo mało białych stworów. Chciałbym iść bardziej w czerwony niż w biały raczej. Więc wydaje mi się, że Marauder będzie lepszym pikiem. Cone of Flame numer 2, no okej, oczywiście zabieramy tą kartę. Ta karta na tym piku to jest jakieś nieporozumienie, więc no... Szkoda, że więcej takich nieporozumień nie było w tym drafcie, bo było naprawdę świetnie. Myślę nad tym Goblinem, chyba nie chcę nim grać w tym deku tak naprawdę.
Denizenem też niekoniecznie, chociaż mogę w sumie nim grać, ale to nie jest jakaś taka karta, którą bym chciał jakoś wybitnie w deku. Jedynym plusem tego typa jest to, że oczywiście jest fajny, niezły w szybkich dekach, jest niezły z Paragonem. O, to jest ciekawy wybór. Forge Devil kontra Enforcer. Bardzo lubię Enforcera, ale chyba jednak Diabeł jest trochę lepszy. No dobra, wezmę sobie Enforcera jednak. Rolę tego diabła może spełnić Cone of Flame później, prawda? Więc to jest jakby, powiedzmy, mamy to skowerowane. Tutaj oczywiście Hammerhand, kolejny fajny equip. No w tej paczce nie ma już nic dla nas, więc zabierzemy sobie Species. Potrzebujemy stworów, prawda? To jest problem w tym deku na razie, stwory. Oppressive Race chyba pójdzie do sideboardu. Czy nie jest jakiś fatalne? Nie jest jakiś fatalny, ale chyba że ewentualnie ten Hammerhand. No Torchwind to oczywiście pick dla nas, jak najbardziej. I będzie to. No jestem w miarę zadowolony z tego <clears throat> deku, ale wydaje mi się, że wszystkich tych aur nie zmieszczę. Czy generalnie mogę też po prostu jakby dać sobie siana z tym pielgrzymem wyszukującym? Chociaż chyba nie, no chyba warto nim grać. Mając te wszystkie aury. Tak mi się wydaje. No na pewno chcę grać, znaczy nie wiem, czy chcę grać Hammerhandem i nie wiem, czy chcę grać Oppressive Race. Oppressive Race chyba chcę grać, chociaż w sumie nie jestem pewien na razie jeszcze. Hammerhand jakoś najmniej mi to się podoba. Ok, trzeci Cone of Flame to jest już naprawdę świetna informacja. Trzeci Cone of Flame. No i z tej paczki może nawet wróci Landzik albo szarża. No ale myślę, że jednak Cone of Flame to jest karta, której szukamy, więc której szukamy w dowolnej ilości, prawda? Więc zabieramy. Potrzebuję stwory, więc chyba zabiorę typka nad Inferno Fist. Tak mi się wydaje. Nawet chyba tego mogę wziąć.
No ten draft się bardzo dziwnie układa, przyznajmy szczerze. Ten potrójny Cone of Flame jest dosyć zabawny. To jest naprawdę dobra karta, ale nie wiem, czy aż tyle jest potrzebne tak naprawdę, szczerze powiedziawszy. Nigdy nie miałem takiej okazji, takiej sytuacji, że miałem aż tyle tych kart, ale wydaje mi się, że można okroić te mniej takie karty, mniej uniwersalne, tak? Teraz pytanie, czy bierzemy Inferno Fist, czy bierzemy jakiegoś stwora. No nie, na pewno nasz deck nie jest takim typowym agro, prawda? Jest takim bardziej jednak połączeniem agro z jakimś tam wyszukiwaniem czegoś, tak? No zabiorę sobie chyba tego Slivera jednak, który jest po prostu chodzącym removalem. Jest trochę drogi, ale myślę, że wart swojej ceny jednak. I tutaj myślę, że zdecydowanie Pegas. Pilar jest też ciekawą kartą na większe stwory, ale myślę, że jednak Pegas przy tylu aurach, nakładkach będzie po prostu bardzo dobry. Kurkesz, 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 Kurkesz. No, Kurkesz jest bardzo dobry. Znaczy po prostu jest dużym stworem. Za 4 mana. Tam mamy dziurę, więc oczywiście zabieramy go. Jest 18 kart. Jest Paragon numer 2 kontra Servant. No myślę, że jednak Paragon będzie ważniejszy. Podwójny Paragon to jest naprawdę masakra na oponencie. No i w deku, w którym jest tyle aur, Brood Keeper będzie naprawdę niezły. No szkoda, że tego Overlorda muszę podarować, bo on tam coś wart jest, ale no Keeper jest naprawdę świetny w takim deku. I tutaj no chyba kolejna czwórka, ewentualnie mogę podkraść komuś Tinkerera. Tinkerer mnie specjalnie nie boli w sumie nawet chyba. No, zabiorę sobie Gryfa. Mam strasznie dużo czwórek, to jest trochę przykre. Tutaj zabiorę sobie no chyba jednak Soulmendera. To też jest ciekawe w sumie, nie jakieś super wybitne, ale niezłe. Ale jednak chyba Soulmender. No, wydaje mi się, że jednak Soulmender jest ciekawszy. Tutaj zdecydowanie Rough Rider. Tutaj wydaje mi się, że to shieldy jednak. I możemy wywalić tego Soulmendera. Bardzo późny Tinkerer, bardzo fajna karta, nie wiem, czemu tak okrążyła stół. No mamy 15 stworów, 8 speli, to wygląda nie najgorzej. Nie wrócił niestety land dla nas. No, zabierzemy sobie to.
No to wygląda nieźle moim zdaniem. Nie jest jakiś niesamowicie potężny deck, ale te piątki są naprawdę takie konkretne. I jest dużo remowalu w miarę fajnego. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 stworów czerwonych, więc ten Denizen jest nawet niezły, szczególnie z tym Paragonem. Więc wydaje mi się, że jest w miarę ok. Potencjalnie można jednego goblina wstawić, albo ewentualnie nawet Hammerhanda. Hammerhand jest fajny z tym Keeperem, prawda? W tym momencie mamy raz, dwie aury tylko. Więc wydaje mi się, że jednak te shieldy pójdą out, a wejdzie Hammerhand jako trzecia aura. Jako trzecia aura do deku. No i chyba tyle, wydaje mi się, tu nie ma więcej za bardzo do kombinowania. Dodajemy po prostu landy i zobaczymy, jak ten deck się sprawdzi w praniu. Tak mówię, jestem z niego tak umiarkowanie, ale zadowolony jednak. 10-7 brzmi nieźle, ale nie wiem, czy lepiej nie po prostu grać 9-8. No jest ten wczesny Pegas, jest Devouring Light z podwójnym kosztem, jest Ward z podwójnym kosztem, bardzo ważna karta dla nas. Więc wydaje mi się, że jednak 9-8 będzie spoko, bo tak naprawdę podwójny czerwony to jest tylko tutaj, prawda? Enforcer. No okej, damy tak. Oczywiście w pewnych układach kart to będzie problem, te zbyt dużo plainsów, ale wydaje mi się, że jednak tak będzie lepiej. Po prostu, żeby mieć szansę na tego dropa wczesnego, tego Pegaza. Tylko nie wiem, czy dla jednego Pegaza warto znowu. A może jednak damy 10-7. No naprawdę ten Pegaz jest tutaj tylko problemem, tak? Ten pielgrzym często nawet nie chcemy go wpuszczać w trzeciej, tylko czekamy później. No i tyle, więc w zasadzie tak samo Devouring Light jednak jest kartą bardziej na late game. Raczej nie chcemy go używać na pierwszego lepszego stwora oponenta. Więc wydaje mi się, że w tej konfiguracji jest ok. I czekamy na pierwszego rywala. I zaczniemy się zaraz bawić takim dosyć takim no, osobliwą wersją Borosa, bo to jest taki Boros, taki troszkę, powiedzmy, no są szanse na szybkie rozdanie, ale generalnie jest to taki deck bardziej nastawiony na taki mid-game, prawda, gdzie tym Cone of Flame czyścimy stół i zaczynamy się bawić, prawda? No nic, zobaczymy, jak to wyjdzie.